Cześć, witam Was w tym krótkim, tak myślę, wideo informacyjnym. Zacznę raczej od takich rzeczy bardziej organizacyjnych, tak więc jak już pewnie zauważyliście, Radio Kanoka w tym tygodniu nie odbyło się i nie odbędzie się również w niedzielę, także tego tygodniowe Radio Kanoka zostanie pominięte, nie przesuwamy go o tydzień. Inna kwestia jest taka, że w dniu, w niedzielę trzydziestego pierwszego stycznia miał zakończyć się okres zgłoszeniowy do gali Selfmoków i trzynastego lutego miała się ta gala odbyć. E, niestety termin trzynastego lutego jest e, dla nas w tym momencie niemożliwy do zrealizowania, dlatego też e, obecnie zgłoszenia nie są zamykane trzydziestego pierwszego stycznia. E, swoje prace można dalej zgłaszać. E, w przeciągu najbliższego tygodnia powinniśmy e, móc Wam dać konkretną, nową datę e, zamknięcia zgłoszeń, jak również nową datę samej gali. Jednak e, dużo ważniejszą informacją jest e, powód tych zmian na ostatnią chwilę. Z ciężkim sercem muszę Was poinformować o tym, chcę Was poinformować o tym, że dwudziestego szóstego stycznia odszedł od nas Mateusz Litwin, znany w naszej społeczności pod nickiem Onepu. Mogliście go kojarzyć między innymi z, ze strony polskiej grupy Bionicle na Facebooku, jak również, co po niektórzy mogą też kojarzyć jego artykuły z naszej strony bioheretics kropka p l, gdzie choć mam świadomość, że strona nie cieszy się dużą popularnością, Mateusz swego czasu publikował artykuły. Onepu zawsze był e, osobą za kulisami, która pomagała w organizacji pracy, pomagała przy projektach graficznych, przy planowaniu, nawet przy nagrywaniu Radio Kanoka, chociaż e, nigdy, <laughs> nigdy nie udało nam się go zaciągnąć na wizję. Zawsze, gdy tylko mógł, był na czacie. Wspierał nas mentalnie, wspierał nas jako moderator. Czasem nawet jak, jak któremuś z nas y, trochę zaciął się język, potrafił napisać coś do nas, żebyśmy mogli kontynuować rozmowę. Tak więc zawsze był tą osobą, która w tle pomagała ze wszystkim, chociaż nie afiszował się z tym, nie, nie ubiegał o jakieś rozpoznanie. I chociaż wiem, że różne osoby mogły mieć z Mateuszem różną relację, to mam szczerą nadzieję, że jako grupa zapamiętamy go właśnie jako tę osobę, która robiła rzeczy z pasji, nie ubiegając się o żadne nagrody i bezinteresownie potrafiła pomagać w najróżniejszych, najdziwniejszych projektach. Nie znałem Mateusza jakoś specjalnie długo. Znaliśmy się sześć siedem lat. Jednak przez ten czas okazywał wsparcie i zaangażowanie we wszelkich dziwnych pomysłach, które mi wpadały do głowy. Jeżeli chodzi o samo BioHeretics, to niektórzy z was mogą <laughs> wiedzieć, że projekt ten, nie sam kanał, ale też strona, blog, wszystko dookoła było pauzowane, wznawiane, restartowane już kilka dobrych razy. Tak naprawdę za każdym z tych razy B H mogło po prostu zniknąć na dobre, gdyby, gdyby tak naprawdę między innymi właśnie nie przekonanie Mateusza o tym, że, że to wszystko ma jakiś sens i może wypalić. Także myślę, że możemy mu dziękować za to, że BioHeretics dalej istnieje i jako fani Bionicle dalej jesteśmy razem i tworzymy coś nowego, coś wspólnego. Nie będę udawał, że to, co robimy, jest jakieś wspaniałe jakościowo, jakiś następny trend, ale najważniejsze w tym wszystkim dla mnie jest to, że jako fani Bionicle potrafimy po tylu latach wspólnie rozmawiać i cieszyć się tą serią, cieszyć się naszą pasją i możliwe, że nawet bym się nie przekonał o tym, ile tak naprawdę radości mi przynosi taka inicjatywa jak Radio Kanoka na przykład. Gdyby nie Mateusz, który przekonywał mnie, że, że ma to sens. Nie wiem, czy powiedziałem już wszystko, nie wiem, czy wszystko powinienem i czy da się powiedzieć w tej kwestii, ale na pewno mogę powiedzieć w imieniu całego zespołu BioHeretics, że będziemy o tobie pamiętać, Mateusz, i że zawsze będziesz częścią tej ekipy.